Już w niedzielę szesnastego listopada odbędą się wybory samorządowe, w których wybierać będziemy radnych do sejmiku województwa, powiatu, gmin i miast. Decydować będziemy również o wyborze prezydentów, wójtów lub burmistrzów. Idąc do lokalu wyborczego powinniśmy pamiętać o zabraniu ze sobą dokumentu potwierdzającego naszą tożsamość. Po weryfikacji przez członków komisji otrzymamy cztery karty do głosowania. Niebieską z listą kandydatów do sejmiku województwa, żółtą z listą kandydatów do rad powiatu oraz białą z listą kandydatów do rad gmin. Czwartą kartą będzie karta różowa, na której odnajdziemy listę kandydatów na wójtów lub burmistrzów. W miastach na prawach powiatu wyborcy otrzymają tylko trzy karty, o jedno mniej, ponieważ nie odbywają się w nich wybory do rad powiatu. Po otrzymaniu kart do głosowania warto sprawdzić, czy otrzymaliśmy właściwą listę kandydatów. Niektóre komisje będą bowiem obsługiwały głosowania nawet w kilkunastu jednomandatowych okręgach wyborczych. Aby nasz głos był ważny, należy postawić znak X w kratce przy nazwisku jednego kandydata. Na każdej z kart do głosowania można postawić tylko jeden znak X przy jednym nazwisku. Każdy inny symbol lub postawienie znaku X na więcej niż jednej osobie spowoduje, że nasz głos będzie nieważny. Także jeśli wrzucimy do urny pustą kartę. Głosowanie rozpocznie się od godziny siódmej rano i potrwa do dwudziestej pierwszej. Szczegółowe informacje o miejscu, w którym będzie można oddać swój głos, można znaleźć na stronie internetowej wybory dwa tysiące czternaście kropka gov kropka p l, jak również na stronie Biuletynu Informacji Publicznej swojego miasta lub gminy w zakładce Wybory i referenda. Zachęcamy wszystkich do pójścia na tegoroczne wybory samorządowe, ponieważ przy urnach mamy możliwość zdecydowania, jak będą rządzone nasze małe lokalne ojczyzny przez najbliższe cztery lata.
Trwa rejestracja wolontariuszy Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Olsztyński sztab działający przy Miejskim Ośrodku Kultury rozpoczął nabór chętnych, którzy w finałową niedzielę jedenastego stycznia dwa tysiące piętnastego roku będą kwestować na terenie Olsztyna.
Czekamy cały czas na zgłoszenia. Już kilkadziesiąt osób zdążyło się zgłosić, pomimo tego, że dopiero kilka dni temu nabór rozpoczęliśmy.
Potrzeba około pięciuset osób, chętnych jak co roku nie brakuje, dlatego warto pamiętać, że decyduje kolejność zgłoszeń, a rejestracja potrwa do trzydziestego listopada.
Wystarczy wejść na stronę wosp kropka olsztyn kropka e u, zakładka wolontariat, tam są wszystkie instrukcje, co należy zrobić. Wypełniamy taki elektroniczny formularz. Nie wychodząc z domu, z-, tak naprawdę zgłaszamy się do bycia wolontariuszem.
Wolontariuszem może być każdy, jednak osoby poniżej szesnastego roku życia mogą brać udział w finale tylko pod opieką osoby pełnoletniej. Każdy z nich otrzyma specjalną puszkę Wielkiej Orkiestry z banderolami oraz identyfikator z hologramem. Nad bezpieczeństwem wolontariuszy, którzy nigdy nie chodzą pojedynczo, dodatkowo będą czuwały służby mundurowe oraz prywatne agencje bezpieczeństwa. Wszystko po to, by sprawnie przeprowadzić kwestę.
Ostatnie nasze, nasza zbiórka to jest ponad dwieście pięćdziesiąt trzy tysiące złotych. W latach wcześniejszych było troszeczkę, troszeczkę lepiej. Także liczymy, że my do tych, do tych dobrych tradycji wrócimy i uda nam się w tym roku te rekordy pobijać.
A będzie to możliwe dzięki hojności olsztynian, których z kolei do udziału w Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy mają zachęcić liczne atrakcje jak loterie, zabawy czy koncerty. By program był bogaty i ciekawy, potrzebna jest jednak pomoc.
Ten finał zależy od pomysłów mieszkańców, także czekamy na zgłoszenia organizatorów, którzy będą chcieli coś ciekawego zrobić, sprawić, żeby finał był ciekawszy, bardziej interesujący, żeby się zaangażowało dużo osób. Czekamy na stronie naszej internetowej wosp kropka olsztyn kropka e u, jest formularz do wypełnienia i to dopiero będzie obrazowało, co będzie się działo w Olsztynie tego dnia, ale ja wierzę, że będzie się działo dużo, tak jak w zeszłym roku i jak w latach poprzednich.
W niedzielę jedenastego stycznia dwa tysiące piętnastego roku każdy będzie mógł pomóc nawet najmniejszym gestem. Wszystkich w całym kraju połączy jeden cel – zebranie jak najwięcej pieniędzy. Podczas dwudziestego trzeciego finału orkiestra zagra na rzecz podtrzymania wysokich standardów leczenia na oddziałach pediatrycznych i onkologicznych oraz zapewnienie godnej opieki medycznej seniorom.
Czas na zdrowe i pożywne śniadanie. Uczniowie szkoły podstawowej numer szesnaście, uzbrojeni w niezbędne produkty do przygotowywania pełnowartościowego posiłku, przystąpili do pracy. Mali kucharze wiedzą, jak zrobić śniadanie, które daje moc.
Dać składniki zdrowe, nie żadne słodycze, cukru nie dawać. Dużo warzyw i owoców.
Warzywa i owoce królowały na uczniowskich stołach. Wspólne gotowanie to nie przypadek. Młodzież podjęła wyzwanie bicia rekordu Guinnessa w największej lekcji gotowania zdrowego śniadania.
Szkoła numer szesnaście od dwóch lat uczestniczy w akcji Śniadanie daje moc. Akcja ta trwa już od dwa tysiące siódmego roku. Szkoła bierze w niej udział, jak już wcześniej wspomniałam, od dwóch lat i w tym roku jest to możli-, była taka możliwość, że program, który właśnie akcja Śniadanie daje moc zaproponował wzięcie udziału w biciu rekordu Guinnessa.
W ciągu pół godziny mali kucharze mieli do przygotowania trzy propozycje pełnowartościowego śniadania. Zdrowe i kolorowe kanapki z ciemnego pieczywa, szaszłyki owocowe oraz twarożek. Każda z drużyn miała własny pomysł na stworzenie twarogu z warzywami.
Z ogórkiem, rzodkiewką, pomidorem i szczypiorkiem.
Bicie rekordu Guinnessa odbyło się w ramach czwartej edycji programu edukacyjnego Śniadanie daje moc.
W sali kameralnej Ostródzkiego Amfiteatru pierwszy raz zagrał znany rockowy zespół Lux Torpeda. Grupa powstała w dwa tysiące dziesiątym roku z inicjatywy gitarzysty i wokalisty Roberta Licy, znanego z takich zespołów jak Acid Drinkers, Arka Noego czy Kazik na żywo. W dwa tysiące jedenastym roku skład uzupełnił wokalista Przemysław Hans, raper znany z duetu pięć dwa. Lux Torpeda to paczka przyjaciół dzieląca się swymi doświadczeniami życiowymi.
Teraz będzie piosenka o miłości. Zaczęliśmy piosenki o miłości teraz. Set piosenek o miłości. Pierwsza to była Tajne Znaki. To jest piosenka o tym, że przyjaciele, małżonkowie, dziadek i babcia przekazują sobie takie tajne znaki, które tylko oni potrafią rozszyfrować, a to buduje miłość. Trzeba o to dbać. Widzę, mówię to z własnego doświadczenia, bo dwadzieścia sześć lat jestem po ślubie z jedną żoną. I słuchajcie, rzeczywiście, tak jak śpiewałem każdego dnia, jest ta moja żona piękniejsza. I codziennie proszę o rękę. Dzisiaj nie prosiłem, bo jestem na trasie, ale kurczę, zadzwonię po koncercie.
Chłopaki z zespołu, mimo rockowego wyglądu i ostrej muzyki, jaką wykonują, są bardzo religijni, lecz na próżno szukać w tekstach odniesień do Boga czy do Jezusa. Ich podteksty religijne w nienachalny sposób, ale wyraźne, trafiają do młodych ludzi, którzy uduchowienia szukają w takich osobach jak Lica. Świadczy o tym fakt, że w Ostródzie na koncercie pojawiło się prawie dwieście osób. Kolejny koncert przypada w Mikołajki szóstego grudnia. Prezent otrzymają fani muzyki punk rockowej, gdyż na scenie pojawi się legendarna kapela Dezerter. Mamy jeszcze jedną dobrą wiadomość. W chwili, gdy już pogodziliśmy się z wiadomością o wstrzymaniu kolejnej edycji Ostrocka, dziś możemy zaprosić po raz ósmy na Ostrock Underground Fest, który odbędzie się dwudziestego ósmego listopada w sali kameralnej. Wstęp będzie bezpłatny.
Siódmego listopada w sali rycerskiej Nidzickiego Zamku odbył się ósmy powiatowy przegląd pieśni i piosenki patriotycznej.
Jest to już ósma edycja konkursu, który nazywa się Przegląd Pieśni i Piosenki Patriotycznej. Konkurs ten ma na celu propagowanie postaw patriotycznych wśród młodych ludzi, uczniów naszych szkół powiatu nidzickiego.
Co roku w każdej gminie odbywają się, odbywa się etap rejonowy, gminny. Następnie zwycięzcy etapu gminnego spotykają się właśnie w pięknych murach Nidzickiego Zamku, żeby przedstawić, zaprezentować swoje piosenki, które przygotowali.
Przegląd został przeprowadzony w trzech kategoriach wiekowych: szkoły podstawowe, gimnazja i szkoły średnie. Jury oceniające uczestników zwracało uwagę na trzy podstawowe aspekty.
No, kryteria są jasne i czytelne, przede wszystkim wyraz artystyczny, przygotowanie techniczne i ponieważ jest to przegląd piosenki patriotycznej, to także treść, która jest zawarta w piosenkach czy w pieśniach.
W kategorii szkół podstawowych najlepiej zaprezentowali się uczniowie Zespołu Szkół Podstawowych numer dwa w Nidzicy. Wśród gimnazjalistów zwyciężyło gimnazjum w Janowie. Natomiast w kategorii szkół ponadgimnazjalnych ex aequo pierwsze miejsce przypadło Zespołowi Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących oraz Zespołowi Szkół Ogólnokształcących w Nidzicy.
Separatyści niemieckiego dramaturga Thomasa Freyera to pierwsza w tym sezonie premiera w Olsztyńskim Studium Aktorskim. Choć tytuł sztuki może sugerować odniesienia do aktualnej polityki międzynarodowej, to przedstawienie nie ma z nią nic wspólnego. Reżyserii spektaklu podjął się Adam Sroka, odpowiedzialny także za oprawę muzyczną przedstawienia.
W swoim życiu wyreżyserował już sześćdziesiąt albo i osiemdziesiąt sztuk teatralnych, był dyrektorem między innymi teatru w Radomiu, bardzo doświadczony reżyser, ale też okazuje się, że wspaniały pedagog.
Adam Sroka Separatystów wybrał nieprzypadkowo. Jak mówił, to bardzo ciekawy tekst z interesującym przesłaniem. Spektakl opowiada historię młodych ludzi, którzy nie potrafią odnaleźć się wśród chaosu codzienności i dążą do przeprowadzenia mentalnej rewolucji.
Co więcej, o buncie idealistycznym, ostatecznym, który tak naprawdę jest w sferze wyobraźni. Nie jest, nie jest spełniony. O tym jest ten spektakl. Pięcioro naszych bohaterów to studenci i idealnie ta sztuka pasowała do nich.
Młodzi aktorzy w Separatystach odnaleźli siebie i swoje problemy. Jak mówili, każda postać w sztuce jest zupełnie inna, ale każdą z nich łączy wspólny problem wyobcowania i niezgody na otaczającą rzeczywistość.
Jak myślę o Johanie, to widzę świecę, wokół której są zapałki, które czynią ten płomień świecy jeszcze większym. I to jest Johan, jakby ma w sobie ten bunt, ten ogień, którym chce zapalić innych i znajduje tych ludzi.
Anita jest byłą kasjerką, matką dwuletniego synka. Jest zdecydowanie gdzieś tam najbardziej dojrzałą postacią. To jest taka osoba, która bardzo potrzebuje ruchu, właściwie ruchu, tańca, żeby, żeby nie myśleć po prostu o tym wszystkim, co się dzieje, o, o problemach.
Gram postać Rikę, młodej dziewczyny, bardzo wrażliwej, która nie zgadza się na przemijanie.
Chce wrócić do dzieciństwa, do, do jakby wraca cały czas do wspomnień.
Wspomnienia, szukanie sensu życia, pragnienie oderwania się od rzeczywistości i podążanie za marzeniami to emocje, które ma wywołać spektakl.
trzynastego listopada w Nidzickim Zespole Szkół numer jeden odbyła się po raz trzeci cykliczna impreza pod nazwą Nauka poprzez zabawę.
Zespół Szkół numer jeden ma swoją Noc Naukowców, a my mamy swój Tydzień Naukowców. W tym roku y, otrzymaliśmy nazwę Kraina Odkrywców i przed, dziecia, przed dziećmi odkrywamy. Odkrywamy to, co jest piękne, to, co jest nowe, zachęcamy ich.
Mali odkrywcy ochoczo brali czynny udział w eksperymentach z zakresu biologii, chemii i fizyki. Przedszkolaki obserwowały pokazy oraz wykonywały doświadczenia pod czujnym okiem uczniów Zespołu Szkół numer jeden. Maluchy, które przyszły na Dzień Naukowca, mogły poznać świat wszystkimi zmysłami. Duża różnorodność doświadczeń pozwoliła na to, aby każde dziecko znalazło coś dla siebie.
W sobotę w Ostródzie na hali widowiskowo-sportowej odbyła się kolejna edycja turnieju organizowana przez Stowarzyszenie Gladius pod nazwą Gladius Cup dwa tysiące czternaście Ostródzki Festiwal Sztuk Walki. Zawody miały formułę otwartą i zaproszeni zostali wszyscy zawodnicy z ostródzkich sekcji sztuk walki oraz zaprzyjaźnione kluby z innych miast. Sport ten jest coraz bardziej popularny wśród dzieci i młodzieży, ponieważ oprócz korzyści związanych z rozwojem kondycji fizycznej, sztuki walki poprawiają przede wszystkim koncentrację i pewność siebie. Miejmy nadzieję, że ta dyscyplina sportowa będzie dla najmłodszych dobrą zabawą i zdrową konkurencją, a nie lekcją przetrwania wśród swoich rówieśników.
W Elblągu amatorów sportu i rekreacji nie brakuje, czego dowodem jest ilość drużyn i zawodników w ligach i imprezach organizowanych przez Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji. Mimo to MOSiR wciąż rozbudowuje swoją ofertę, tym razem o FitCamp.
FitCamp jest to rewolucyjny program e, zajęć z trenerem personalnym, w którym mamy połączenie e, ćwiczeń wysiłkowo takich sportowych i jednocześnie dobrej zabawy, dużo ruchu i fajnych nowych elementów z, ele z połączeniem z delikatnym fitnessem, tak? Bo to jest taki jakby zamysł tego, czyli rewolucja, połączenie fitness, sport oraz e, trening wytrzymałościowy i dobra zabawa.
Zajęcia FitCamp będą odbywać się pod czujnym okiem trenera personalnego Adama Ogrodowczyka.
Trener personalny, który podejdzie do każdego uczestnika tych zajęć i będzie pracował indywidualnie z nim, aby on mógł poczuć się lepiej, zdrowiej i miał lepsze samopoczucie. To nie są tylko ćwiczenia, to też jest e, Poznanie sobie parametrów swojego ciała, czyli tak zwany analiza swojego ciała, czyli każdy będzie mógł podejść do takiego sprzętu, którym będzie można poznać swoje parametry, a do tego dostosować odpowiednią dietę, intensywność zajęć sportowych.
Zajęcia będą odbywać się w każdy piątek o godzinie osiemnastej w sali fitness mieszczącej się na terenie lodowiska Helena. Pierwszy trening już siódmego listopada. Wstęp na zajęcia jest bezpłatny.